Belanty to najnowszy fungicyd w ochronie buraka cukrowego. W ochronie buraka cukrowego przed groźnymi chorobami grzybowymi, szczególnie chwościkowi burakowemu, ale także brunatnej plamistości liści, jak i rdzy buraka. To fungicyd oparty o najnowszej generacji triazol, Revysol. Revysol cechuje się unikalnymi właściwościami. Doskonale łączy się z strukturami patogena, z enzymem patogena dzięki zawartości grupy izopropanolowej. Revysol nawet do stu razy silniej wiąże się z cząsteczkami patogena w porównaniu do standardowych triazoli. Fungicyd Belanty zawiera w swoim składzie siedemdziesiąt pięć gram w jednym litrze Revysolu, a cechuje się formulacją S C. Zalecana dawka tego produktu w ochronie buraka cukrowego to półtora litra na hektar. To produkt, y, sprawdzony w szeregu lat badań i doświadczeń ścisłych, jak i łanowych. Na polach, gdzie inokulowano sztucznie chwościka burakowego, by wywołać i spowodować bardzo wysoką i silną presję tej choroby, by w tak trudnych warunkach przetestować fungicydy, Belanty sprawdziło się doskonale. Testowane w systemach jednozabiegowych, aby wychwycić te najciekawsze cechy unikalne i wła-, i, i cechy i właściwości fungicydów, jak i w systemach dwuzabiegowych. Rekomendacja stosowania Belanty to, tak jak wspomniałem, zastosowanie tego produktu w dawce półtora litra na hektar, łącznie z produktami opartymi o siarkę lub miedź.
B A S F. We create chemistry.